Dzięki Sony Center Kielce mogę sobie dzisiaj pobadać nowego Action Cama, który ma być w tej sekcji middle, jeśli chodzi o cenę, bardziej budżetowa opcja, Action Cam HDR-AS50. Sony, jak wiecie, jest w zasadzie jedynym takim dość skutecznym konkurentem globalnym dla GoPro i coraz więcej produktów od Sony ma dość sporo innowacyjnych funkcji, których konkurenci nie posiadają. Na początku przyjrzyjmy się temu, co mamy w zestawie. Sama kamera wraz z obudową wodoodporną, stosowna dokumentacja, otrzymujemy przewód USB do ładowania i do synchronizacji kamery z komputerem. Mamy uchwyt montażowy do różnego rodzaju akcesoriów oraz bateria, standardowa bateria Sony oznaczona literą X. Kamera została przekonstruowana, niemniej jednak kształtem nawiązuje do swoich braci ze stajni Sony Action Cam. Pierwszą nowością, jaką widzimy, to jest wyświetlacz. Wyświetlacz, który w dużo prostszy sposób będzie nam pozwalał na konfigurację tej kamery. Sekcja wyświetlacza wraz z przyciskami sterującymi jest to jedna strona. Od spodu znajdziemy, co istotne, dwa uchwyty na standardowy uchwyt montażowy, który pozwoli nam na montowanie tej kamery w zwykłych statywach, na zwykłych selfie stickach oraz mamy również dodatkowe złącze troszeczkę mniejsze, które pozwala nam na mocowanie tej kamery do akcesoriów Sony. Obok mocowania do statywu, jak widzimy, mocowanie jest fajne, jest metalowe, czyli nie ma tutaj niebezpieczeństwa, że nam się to wszystko w jakiś sposób zniszczy. Mamy gniazdo na kartę SD, ewentualnie memory stick. Na froncie tej kamery znajdziemy mikrofon stereo oraz soczewkę. Na boku mamy przesuwany przełącznik. Po zwolnieniu blokady mamy dostęp do kodu, który nam pozwoli na sparowanie kamery z urządzeniem mobilnym, bo dość istotnym elementem jest właśnie aplikacja mobilna. Mamy fajnie pomyślane dodatkowe gąbeczki, które nam stabilizują tą baterię, tak więc nie będzie nam tutaj nic hałasowało, robiło jakiegoś niepotrzebnego szumu. Na tylnej części kamery również znajdujemy złącze multi. Tak naprawdę jest to złącze USB, które jest również wyposażone w dodatkowe piny, które będą pozwalały na połączenie dodatkowych akcesoriów z tym urządzeniem. Na górze kamery znajduje się przycisk zasilania oraz przycisk, który będzie nam powodował wyzwolenie migawki aparatu lub rozpoczęcie rejestracji sekwencji wideo. Mamy trzy diody, które nam sygnalizują stan kamery, a mianowicie to, że ona nagrywa, czyli świecą się one na czerwono.
I teraz może warto wspomnieć o samym wyświetlaczu. Jak widzicie, wyświetlacz dużo bardziej czytelny, w prosty sposób nawigujemy, mamy dostępne podstawowe tryby tego urządzenia, tryb filmowy, tryb zdjęć poklatkowe, na żywo, w pętli i wyjście z tego menu. Kolejna sekcja jest to sekcja ustawień urządzenia, podstawowe parametry tego właśnie naszego rejestrowanego systemu wideo, czy chcemy rejestrować zdjęcia, czy mają być kolory podbite. Istotną kwestią jest stabilizator obrazu, który ma wbudowane to urządzenie. Jest to stabilizacja obrazu elektroniczna. Niemniej jednak w momencie, kiedy, jak widzicie, jest ona włączona, mamy dostępny tylko tryb rejestracji narrow. Tak więc będzie wtedy troszeczkę węższy kąt rejestrowany przez tą kamerę. W momencie, kiedy wyłączę stabilizację, już mamy dostęp do trybu wide, ewentualnie narrow. I kolejna sekcja menu, tutaj konfigurujemy sobie różnego rodzaju tryby pracy, czy ma być uruchomiony moduł Bluetooth. Ja za chwilę o tym powiem, bo jest nowa fajna funkcja, która nam będzie umożliwiała na sterowanie tym urządzeniem z aplikacji, włączenie tego urządzenia, czyli mamy Bluetooth, mamy wersję Wi-Fi. Co jest nowością w tym urządzeniu? Jeszcze jest Wi-Fi o większej mocy. W momencie, kiedy gdzieś chcemy z daleka sterować tą kamerą, chociażby mamy ją na dachu gdzieś samochodu zainstalowanego i standardowo przy standardowym ustawieniu Wi-Fi moglibyśmy tracić zasięg, jest wersja tego Wi-Fi wzmocniona, czyli o większym zasięgu. Podstawowe parametry, które sobie uruchamiamy, czyli ładowanie przez USB, możemy sobie wyznaczyć, które diody mają nam sygnalizować rejestrację obrazu, różnego rodzaju ustawienia dodatkowe, no standardowe, które właśnie teraz widzicie. Myślę, że bez sensu w nie wszystkie wnikać, bo są one, myślę, jasne i przejrzyste właśnie dzięki temu, że mamy nowy wyświetlacz i ten wyświetlacz nam wszystko fajnie pokazuje. Mamy również stosowną informację na wyświetlaczu o trybie, jakim rejestrujemy, o szerokości kąta, o trybie filmowym, jak dużo mamy jeszcze dostępnego miejsca na karcie oraz w jakiej kondycji jest bateria. Kolejnym elementem zestawu jest obudowa wodoodporna, która wszystkie przyciski ma wyprowadzone. Ja zawsze Was odsyłam do strony internetowej producenta, tam znajdziecie również wszystkie parametry tej kamery. Jest to kamera HD 1080, 60 klatek na sekundę, ale ma możliwość rejestrowania poklatkowego filmu 4K. Dość prosta instalacja w tej obudowie. Jak widzicie, obudowa również jest wyposażona w uchwyt montażowy do statywu. Kolejnym ważnym elementem w obsłudze urządzeń mobilnych sportowych jest aplikacja Play Memories Mobile. Jest to aplikacja od Sony. I tu się pojawiają pierwsze nowości, pierwsze fajne rzeczy. Słuchajcie, jak widzicie, kamera teraz jest wyłączona.
Ja wejdę sobie zdalne włączanie urządzenia, nacisnę przycisk i w tym momencie z aplikacji telefonu uruchomiłem to urządzenie bez konieczności ingerencji w przycisk zasilania. To jest dość sprawa fajna. Jak widzieliście, pod klapką mamy kod i za pomocą tego kodu możemy sobie tą kamerę powiązać z telefonem, bo nie jest ona wyposażona w moduł NFC. W momencie, kiedy uruchomiłem kamerę, pojawiła mi się ona w menu. Mogę sobie przejść już do podglądu tego, co kamera rejestruje. Kamera ustawiona w pionie, zobaczmy, jak szybko ona reaguje na pojawiające się elementy, jak szybko ten obraz jest przekazywany do aplikacji. Jak widzicie, można powiedzieć, działa to bardzo, bardzo, bardzo żwawo i bezproblemowo. W aplikacji mamy te same informacje, które na wyświetlaczu, dostępne miejsce na karcie pamięci, stan akumulatora, tryb, w jakim kamera pracuje. Możemy sobie tutaj również podstawowe parametry ustawiać, wybierać tryb, w jakim będziemy rejestrowali sekwencję. Zapoznajmy się teraz z możliwością sterowania funkcji. To jest to samo, co mamy możliwość sterowania z menu kamery. Balans bieli, wybór sceny, ustawienia koloru, ustawienia zoomu, tryb nagrywania, format filmu, steady shot, czyli stabilizator obrazu, ustawienia kąta, nagrywanie dźwięku, redukcja szumu wiatru, rejestrowanie sekwencji i fotografowanie z odbiciem w pionie, czyli w momencie, kiedy byśmy kamerę zamontowali do góry nogami. Brzęczyk, głośność brzęczyka, ustawienia lampki, czyli czy się te lampki sygnalizujące mają nam zaświecać. Czasami gdzieś tam chcemy coś robić w ukryciu, albo by ta lampka by nam się odbijała w szybie, bo rejestrujemy jakąś długą sekwencję zza okna. To jest ważne, żeby móc to wyłączyć. Nagrywanie jednym dotknięciem, selektor systemu telewizyjnego PAL NTSC, czas rozpoczęcia oszczędzania energii, czyli w momencie, kiedy kamera nie rejestruje, nie jest połączona z niczym za pośrednictwem Bluetooth lub Wi-Fi, wtedy po 60 sekundach ona się wyłączy. Mamy możliwość sformatowania karty pamięci i dodatkowe informacje o urządzeniu. Przejdę jeszcze może teraz w formaty. Mamy dwa formaty, XAVSC, czyli ten format, który nam pozwala na rejestrowanie większej ilości materiału, większej ilości danych podczas rejestrowania sekwencji wideo, czyli w momencie, kiedy dynamiczne rzeczy chcemy rejestrować, proponuję używać właśnie tego XAVSC. I również jeżeli sobie wybierzemy tryb, w jakim on będzie nam funkcjonował, mamy do dyspozycji 60, on działa tylko w trybie Full HD, mamy stream 50-megowy, gdzie może rejestrować 60 klatek na sekundę, 30 lub kinowy 24. Jeżeli ja przełączę ten tryb na MPEG 4, to zobaczycie, że wtedy się nam pojawi troszeczkę więcej możliwości, jeśli chodzi o rozmiar tego tego rejestrowanego obrazu. Mamy PS, HQ, STD i HS 120, czyli to będzie 720 z prędkością 120 klatek na sekundę. Bardzo fajna opcja do robienia, słuchajcie, różnego rodzaju spowolnień. Ważnym uzupełnieniem tej kamery jest również aplikacja na komputer PC lub Mac. Ja u siebie, jak wiecie, dość dużo urządzeń Sony używam i jest to aplikacja dość genialna w swojej prostocie. Służy ona do agregacji tych wszystkich rzeczy z różnych urządzeń Sony w jednym katalogu. Są one dzielone na daty i w łatwy sposób mamy dostęp do tych sekwencji, szczególnie jeżeli mamy zsynchronizowane zegary i gdzieś tam w terenie filmujemy kilkoma kamerami. Później dużo łatwiej nam montować taki film, bo mamy to chronologicznie wszystko układane. Oczywiście również z tego samego menu, w którym żeśmy włączyli zasilanie, również to zasilanie urządzenia możemy wyłączyć i też jest to dość istotne, jeżeli chcemy mieć kontrolę nad zużyciem energii. Urządzenie wchodzi niebawem do sprzedaży. Ja link do ceny tradycyjnie w opisie filmu Wam podaję, z tego względu, że to są zmienne parametry, tak więc staram się w filmie jako takiej ceny nie podawać, tak więc w momencie, kiedy będziecie oglądali tę produkcję, zobaczcie sobie, ile ta kamera kosztuje. Ma ona być tańsza i przez to dostępna dla szerszej rzeszy ludzi. Myślę, że pora przejść do przykładowych sekwencji wideo, jakie rejestrowałem tą kamerą przez ostatnie 2 dni i zobaczmy przede wszystkim, jak pracuje wbudowany mikrofon.
Słuchajcie, testowo uruchamiam kamerę w samochodzie. Nie jest ona przymocowana żadnym uchwytem, po prostu postawiona jest na desce rozdzielczej. Robimy test mikrofonu i zobaczymy, jak się to nagrywa. Czy nadaje się taka kamera chociażby do vlogowania z samochodu, co czasami mi się zdarza robić. Kolejny dzień, kolejna próba mikrofonu. Kamera w ten sam sposób jest włączona, jest uruchomiony Steadicam, czyli mamy węższy kąt i stabilizacja obrazu jest do takich właśnie delikatnych drgań, które mogą powstawać w samochodzie, jeżeli nie stosujemy jakiegoś specjalnego uchwytu.
Zobaczyliście dwie próby mikrofonu. Teraz pora zobaczyć sobie ujęcia, które zostały spowolnione czterokrotnie, czyli 25% standardowej prędkości. Jest to ujęcie zarejestrowane w rozdzielczości 720p, ale to nam pokazuje, że w momencie, kiedy ustawimy kamerę gdzieś, gdzie się dzieją jakieś sportowe relacje, możemy potem bardzo fajne robić przejścia do zwolnienia właśnie w postprodukcji. Jeśli chodzi o jakość mikrofonu, muszę przyznać, że jest to jakość bardzo dobra. Przy tych zdjęciach, które żeście widzieli w samochodzie zrobionych, pierwsze było bez Steadicamu, drugie było ze Steadicam. Widać, że ten Steadicam trochę bardziej wygładza. Nie, on zupełnie do końca nam tych drgań nie wyeliminuje, ale próbuje wygładzić te drgania. Tutaj już zdjęcia normalne, standardowe, które wykonane są w dzień. Jak widzicie, to wygląda całkiem dobrze, dlatego za chwilę przejdziemy do zdjęć nocnych. Też widzicie, jak kamera reaguje w momencie, kiedy gdzieś tam się poruszamy i trzymamy ją w ręce. Tutaj już zdjęcia, które były wykonane w galerii handlowej przy takim sztucznym oświetleniu. Też nie używałem tutaj absolutnie żadnych urządzeń dodatkowych, żeby ją wystabilizować, tylko to wszystko było robione ręcznie. Zachęcam Was oczywiście do oceniania, jak Wy znajdujecie obraz rejestrowany przez tą kamerę i generalnie jak Wam się to urządzenie podoba, patrząc na nie przez pryzmat ceny. Tutaj już widzicie zdjęcia nocne, które wykonywałem również bez jakiegoś specjalnego ustabilizowania tej kamery. Normalnie w ręce sobie to urządzenie trzymałem i po prostu spacerowałem po mieście. Te zdjęcia, które teraz widzicie, są wykonane bez stabilizacji tej elektronicznej obrazu. Obraz wtedy jest szerszy kąt, widzimy delikatne zniekształcenia na bokach wynikające właśnie z charakteru rejestrowanego dźwięku, obrazu, bo to akurat jest standardowo, kiedy mamy kąt 170 stopni, no to jest ewidentnie widok kuli. Teraz tutaj go widać szczególnie, kiedy mamy taką architekturę nas otaczającą, widać, że te boki są zakrzywione. Tutaj również standardowe oświetlenie miejskie, latarnie, środek nocy. Idziemy sobie bez steadicamu. Tradycyjnie zachęcam do subskrypcji, do lajkowania, do oceniania filmu. Jak Wam się podoba, łapka w górę, jak Wam się nie podoba, łapka w dół. I zapraszam również na kolejne prezentacje, które znajdą się na kanale TestHub.pl.